Hej, jest sobota ósmego czerwca i oglądacie rozwiązywanie quizów filmowych z podcastem pięć na pięć, a konkretnie ze mną, czyli z Michałem. I dzisiaj nie ma Cinematrix od Vulture, bo jest sobota, czyli weekend, a quizy ukazują się tylko i wyłącznie w e, normalne dni tygodnia e, i nie dokopałem się do żadnego archiwum, ale może coś tam w przyszłości. Natomiast pierwsze jest Plotwords i mamy musical i zobaczymy, czy to może jest Sound of Music. Nie, nie, nie The Founder. Siostra. Musical i siostra. Nie wiem, wpiszę Chicago, ale wiem, że tam chyba nic takiego nie ma. Związki rodzinne. Frozen. Trolley. Okej, teraz to już w ogóle nie wiem. Book of Mormon, który nawet chyba nie jest filmem. Chłopak mieszkający... Chłopak z sąsiedztwa. High School Musical. Americana. West Side Story. Fiddle. Fiddler on the Roof. <laughs> Ok, Straw Hat, e, czyli kapelusz słomkowy. Wizard of Oz. Saint Louis, Missouri. Mm, Color Purple. Christmas. Nic, kompletnie mi się <laughs> nie łączą w nic, jakby w ogóle te, e, te podpowiedzi. Jaki jeszcze znam musical? Into the Woods. Tak, możemy sobie Into the Wild dać, pewnie czemu nie. World's Fair. Mm, Singing in the Rain. <sighs> Wczesne lata tysiąc dziewięćsetne. Great Depression. Wiem, że to nie wtedy. Zaczęła się trochę później. I wypuszczony w czterdziestym czwartym roku. Nie mam pojęcia. Pokażcie mi, co to jest. Meet Me in Saint Louis. Fuck off. Nie wiem, co to jest. Um, ok, mamy Framed. I mamy kadr z filmu. E, I zgadujemy jego tytuł. Tutaj mamy na rogu jakiejś ulicy, gdzie są sprzedawane um, różności, ale przede wszystkim widzę kapelusze i okulary. Zastanawiam się, czy ten, ta niewidoma albo słabowidząca osoba to jest główna postać, czy po prostu mamy taki rzut na miasto.
Piszemy sobie z, bez żadnego powodu San Francisco. Francisco. Ok, ktoś tu je kawałek pizzy. Może zróbmy Do the Right Thing znowu. The Right Thing. Marius, Diaper Service. She's gotta have it. Mimo że <laughs> mimo że oczywiście to jest film, który jest czarno-biały i w ogóle tak nie wygląda. Nie znam pani. City Slickers. <laughs> Witam, Splinter. E, Wojownicze Żółwie Ninja. Okej, okej. No, pierwsze cztery, cztery screenshoty zapowiadały e, ciężką dramę z lat siedemdziesiątych, ale potem jak pojawił się Splinter, który wyglądał jak zrobiony przez Jima Hensona, to od razu by się zrobiło inaczej. trzynastego grudnia <laughs> tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku mamy pięć najlepiej zarabiających filmów. Jak widzimy, to są lata osiemdziesiąte, więc nie ma jakichś gigantycznych produkcji, przynajmniej nie w tym tygodniu. Zgadujemy ich tytuły. Mierzy się z ostatecznym wyzwaniem i walczy o swoje życie. Sylvester Stallone. Dobra, Rocky. To może być już czwórka w osiemdziesiątym piątym. Ivan Drago. O, podoba mi się, że Ivan Drago miał six foot four i wyglądał wtedy jak wielki potwór, a teraz i Joshua, i Wilder, i Fury są o wiele więksi od niego, chociaż Usyk pokazał, że wcale nie trzeba być takim dużym, jak walczył z Tysonem Furym. osiem milionów. Michael Douglas i Kathleen Turner. To nie będzie Romancing the Stone, ale nie pamiętam. Potem jeszcze zgadnę to Jewel of the Nile. Ok, i to jest sequel, który jakby nie zarobił jakichś ogromnych pieniędzy. W ogóle nie przerodziło się to w franczyzę pewnie teraz, a cały czas wydaje, mam wrażenie, że próbuje się coś takiego. Z Emily Blunt był jakiś film, był jakiś film z Sandrą Bullock i, i tego typu film próbuje wrócić, ale są, no nie są zbyt dobre. Z takimi szpiegami, kto potrzebuje wrogów? Wydaje mi się, że to będzie Dan Aykroyd i Chevy Chase. Spies Like Us, też często leciało w telewizji. Columbia Pictures, dziesięć milionów, reżyseruje Taylor Hackford, o, który reżyseruje chyba nawet do teraz jeszcze mi się wydaje. Dwóch mężczyzn, to nie są żołnierze, to nie są bohaterowie, tylko tancerze. Są gotowi zaryzykować swoje życie dla wolności i dla siebie. Michail Barysznikow, czyli faktycznie tancerz, yy, nie Gregory'ego Heinza nie kojarzę, i Jerzy Skolimowski, o wow.
Nie wiem, jak się ten film nazywa. White Nights, ok. Sony TriStar, czternaście milionów. Musisz uważać, bo w tym roku naprawdę przychodzi do miasta i tu oczywiście jest odniesienie do Santa Claus is Coming to Town. A przynajmniej tak myślę. Jeannot Szwarc. Mam wrażenie, że trochę opis fabuły podobny do Elfa. O, okej, znalazłem. Santa Claus the Movie. Okej, fair enough. Są, jest trzynastego grudnia, to pasuje, pasuje faktycznie, żeby jeden świąteczny film gdzieś tam był. Cine to Nerdle. E, o, przepraszam, muszę włączyć oba quizy. Chwila, okej, już się włączy, więc możemy. E, mamy szesnaście podpowiedzi i zgadujemy pięć tytułów filmowych. Metal. Full Metal pasuje. Stanley Kubrick i War. Teraz czy mogę coś jeszcze inaczej? Bruce Lee, Fury Fist mi pasuje. Shanghai Fury? Fist of Fury. Ok, dzieje się w Szanghaju. Hilary Swank, Once Upon a Time, Robert De Niro to mi pasuje, bo to jest będzie Full. Stanley Kubrick i War to jest Full Metal Jacket. Million Dollar Baby i Once Upon a Time in America. Fistful of Dollars, Sergio Leone, czyli z Clintem Eastwoodem. I drugi Cine to Nerdle, tym razem mamy tytuły filmowe. O, to My Life as Zucchini, Children of the Corn. Ojej, coś tu było podobnego, co rozwiązywaliśmy wczoraj z tym jedzeniem, więc od razu idziemy w tym kierunku. I szukamy Glass Onion. Bo mamy Vegetales jako, um, jako temat. Midsommar. Zastanawiam się, może coś będzie... Potrzebuję coś jeszcze, co jest animowane jako, e, jako stop motion. Może moje życie to nawet nie wiedziałem. About Schmidt, Titanic, Fried Green Tomatoes, e, The Wicker Man. Takie horrory, które się dzieją latem. A, Kult, okej. Misery to brzmi mi, jakby tutaj Kathy Bates grała. Murder on the Orient Express, Glass Onion i Clue, duża chata mm, arystokratyczna.
Albo Murder Mystery, po prostu nie pamiętałem, że w Gosford Park akurat to było, to nie, nie jest ta rzecz, którą zapamiętałem, no ale niech będzie. I teraz w ostatnim quizie zgadujemy postaci, które grała Meryl, Meryl Streep. Karen Silkwood, nie pamiętam, najpierw znajdziemy Aunt March. To ty? Które są... Najpierw, dobra, najpierw te, które wiemy na pewno. Miranda Priestley, Joanna Kramer versus Kramer. To wyglądasz podobnie. Siostra Aloysius Bouvet to tu. Sophie Zawistowski. W wyborze Zofii to będziesz ty. Wiedźma. Sarah Woodruff. O, trudne sobie wybrałem. Julia Child. Madeline Ashton Manville, ok. Margaret Thatcher. I teraz już bawimy się. Karen Silkwood. Mm, ciocia March. Joanna Kramer będzie tutaj. Wiedźma tu. Sarah Woodruff i teraz... Sarah Woodruff to jest z filmu, którego jestem w połowie, czyli French Lieutenant's Woman. Madeline Ashton Manville zostaje i Donna Sheridan. To musi być Donna Sheridan. Aj, no, pomyliłem, mamy mię. No i dobra, Madeline Ashton Manville w Death Becomes Her. Okej, charakterystyczne, jako, był jako easy. Nie powiedziałbym, że easy. Trochę się trzeba było nagłówkować. Dziękuję bardzo za obejrzenie kolejnego odcinka i zapraszam na kolejny już jutro. Pa!